Siema wszystkim, zaczynamy dzisiaj kolejny, znaczy w sumie nowy, e, nową serię filmów. Z racji tego, że jest zimno na dworzu, trzeba zacząć się czymś e, bawić w domu. W związku z tym stwierdziłem, że pierdyknę sobie mm, ploter C N C. Plan jest taki, żeby dołożyć do niego albo laser, mm, znaczy laser na pewno, ale co bardziej i co ciekawiej, mm, chcę tutaj dołożyć w, przecinarkę plazmową z Lidla. Założenia są proste, ma to być jak najtańsze. <clears throat> O, kiepski hajs. No i tak, konstrukcja nośna w sumie jest zrobiona z profili V-slot dwadzieścia na dwadzieścia. Tutaj mniej więcej jest około metra. W sensie ten profil od, od tamtąd do tamtąd ma około metra. One wystają, bo stolik wyznacza maksymalne położenie. Tutaj mniej więcej odtąd do tamtąd jest, to jest sześćdziesiąt centymetrów. Albo pół metra. No nie pamiętam. Musiał, no nieważne. Yy, teraz tak. To jeździ na, na takich wózkach V-slot. Filmik z, z frezowania tego wózku dam wam, wózka dam wam gdzieś, yy, o, gdzieś tu. Także sobie kliknijcie, obejrzyjcie. Musiałem je poprawić, bo jak się potem doczytałem na stronie, one nie są przystosowane do tych wózków, co w ogóle uważam za bezsens, skoro sprzedają, jedna firma sprzedaje profile, sprzedaje wózki, ale te wózki nie są do tych profili. Także konkret. One oryginalne powinny jeździć tutaj. Się powinien być obrócony o dziewięćdziesiąt stopni. Yy, Jak się okazało, jak się go założy tak, jak on powinien być, no to on ma na tyle dużo luzu, że, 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 że nie da się go skasować. Ale zauważyłem, że ten profil nie wchodzi wtedy tak jak jest, tak jak jest tutaj, więc trzeba było odkręcić te śruby, te stałe śruby. Odkręcić bez regulacji, bo to z tyłu mają regulację. Te są bez regulacji, te odkręcić, ścisnąć je tutaj i dopiero skręcić, a te wyregulować. I on wtedy y, nie ma luzu. Także warto o tym pamiętać, że jak kupicie jedno i drugie i wam nie działa, to, to sobie możecie to zrobić. Y, na czym to jeździ? Na pasku y, takim zębatym sześć milimetrów. Tutaj mamy silnik, kółko, pasek puszczony w środek. Na tej osi jest puszczony pod profilem, to jest identyczne. Spróbuję Wam wrzucić jakiś link do tego, zarówno w stepie, jak i w S T L-u, żebyście sobie mogli tam pomodyfikować, czy co tam chcecie z tym zrobić.
No nie znalazłem na Thingiverse nic, co by mnie satysfakcjonowało. Krańcówki porobione. Czy działają? Zaraz zobaczymy. Kabel ekranowany pół milimetra dwużyłowy. Tutaj jeszcze zamówiłem taką taśmę miedzianą, którą owinę, owinę te, te styki, żeby je lepiej wyekranować. Kabel ekranowany po to, że doczytałem, że gdzieś ta plazma z zajarzeniem łuku H F strasznie dużo sieje i Arduino głupieje. W związku z tym od razu montuję kable ekranowane. Tak samo będę wymieniał te przewody, już zamówiłem wtyczki. Te przewody też będą ekranowane, na pewno nie, nie na tej, nie takie jak są tutaj. Z drugiej strony kabel zaprawiłem takim złączem od C B Radia na mikrofon. Chodzi o to, że on jest metalowy, ekranowany i tą część mogę ewentualnie później przyczepić do metalowej obudowy. To będzie do kontrolera, a tutaj będzie wystawał wtyk, który bardzo ładnie będzie ekranował. To jest dla jednej osi, to samo mam zrobione dla drugiej osi i dokładnie to samo będzie dla sterowania silników. Też przewiduję kabel ekranowany, już nawet jest, jeszcze nie jest zaprawiony, ale taka sama zasada będzie łączenia silników na, na wszystkich osiach. No i tu mamy oś, oś X, oś Y. Dajcie znać w komentarzu, czy to jest aby na pewno dobre ułożenie, bo rozważam, czy by nie zrobić wózka, który jeździ w tej płaszczyźnie i tutaj wtedy od czoła do niego mocować oś Z. Planuję na razie zrobić ją na śrubie, ręcznie regulowana. Jak to się sprawdzi, to, to będę dokładał silnik, bo też nie wiem, czy z drugiej strony nie dołożę jeszcze jednej Nemy siedemnaście, tak jak jest tutaj. A mam tylko trzy. No więc tutaj na oś Z wtedy trzeba będzie dołożyć. Na razie jest ok, jak to, jak to sobie jeździ, no ale to sobie zobaczycie zaraz na filmie. Tutaj pojawia się taki bardzo, naprawdę bardzo delikatny luz.
No, to połączenie jest na śruby zrobione, więc nie spodziewałem się wielkiej sztywności, no ale coś będę, coś będę kombinował. Zastanawiam się właśnie, czy dołożenie drugiego silnika nie rozwiąże tego problemu. Jak już tu jesteśmy, profile mocowane takim ceownikiem, kupionym za jakieś horrendalnie drogie pieniądze. W ogóle uważam, że to nie powinno tyle kosztować, no ale hobbyści. Mam nadzieję, że sprzedam Wam kilka fajnych patentów, jak, jak zaoszczędzić trochę, e, trochę kasy. Co do samego sterowania, C N C Shield pod Arduino, wersja trzy zero. Chodziło o to, żeby projekt był jak najbardziej budżetowy. Wydaje mi się, że no, wydaje mi się, że w większości takich tego typu projektach i w przypadku mojej grupy odbiorców wszystko <laughs> będzie tutaj budżetowe. Tak więc robię to na tym. Od razu powiem, nie miałem wcześniej styczności w ogóle z, z C N C. No z wyłączeniem drukarki, którą mam, ale to, to sami wiecie, o co chodzi. I to, co od razu mm, mogę Wam powiedzieć, to oprogramowanie, jakiego będę używał. Tutaj jest wgrany G R B L w wersji jeden jeden F. F jak Fiona. No i teraz wydaje mi się, że nie będę Wam mówił, jak wgrywać soft, bo to można spokojnie sobie znaleźć w internecie. Powiem Wam tylko, że w sofcie zmieniłem homing, to znaczy w, w opcji homingu wyłączyłem oś Z, której nie mam na razie. I to, co ważne, w nowej wersji G R B L-a krańcówka osi Z jest przeniesiona na e, spin enable albo spin direction, już nie pamiętam. W każdym razie tam chodziło o wyciągnięcie P W M-a z Arduino i, i te piny są po prostu e, chyba spin direction. Nie, spin enable. O, direction jest zero-jedynkowo chyba, a spin enable jest, e, <clears throat> jest przeniesiony tutaj. Tak cała reszta działa. E, I tyle z takich rzeczy, która, yy, którą trzeba tutaj, tutaj powiedzieć. Zaraz podepnę komputer i, i zobaczycie, jak to wygląda. No i tak, jako oprogramowanie używam Universal G-Code Sender. Sprzęt już podpięty. Tam sobie leży płytka sterownicza, podpięte tylko dwa silniki. Pierwsze co, co się robi, to uruchamiamy ręcznie podpięte krańcówki i patrzymy, czy wszystkie działają. Samo tamtą, teraz tą. Jest, alarm się pojawia. Jeszcze jedna została tutaj. Działa. Bardzo ważne. Dobra. No to po... Ja tutaj trochę się, trochę się bawiłem w tych, w tych opcjach maszynowych. O tutaj. Coś tam poustawiałem. Mniej więcej sobie wyregulowałem prędkości, a także ilość, jak to mówią, kroków na, na milimetr, tak żeby to mniej więcej się zgadzało. Muszę to do końca jeszcze poczytać, bo nie za bardzo jeszcze czaję, o co, o, o co chodzi, ale myślę, że do tego dojdę. Dajcie znać w komentarzach, czy, czy chcecie właśnie odcinki o tym, jak kminię, albo jak już wykminię oprogramowanie, czy bardziej Was właśnie interesują takie mechaniczne rzeczy. Znaczy tam pewnie pokrótce, jak to w ogóle zadziała. Wrzucę Wam co i jak. To, co najważniejsze musimy tutaj ustawić, to jest Homing Cycle Enable na jeden i Hard Limits Enable. I tyle chyba. Po zmianie warto wklepnąć Enter, bo, bo czasem się nie, nie zapisują te zmiany, jak coś zmieniamy. I tyle. Tutaj mamy opcję Home Machine. Po tym maszyna nam jeździ, się hominguje.
Wam pokażę z perspektywy. Czy może inaczej zrobimy. Ja ją mm, odjadę nią trochę. No jak widzicie, już nawet jeździ. Odjadę na jakieś dziesięć centów. Odstawię Was trochę dalej. No. I uruchomię opcję Whole Machine. Jak widzicie, jeździ. Dochodzi do krańcówek, potem się odsuwa na, na zadaną odległość, także jest, jest to już w miarę ogarnięte. To, co mm, dalej chciałbym robić, to popracować nad tą osią. Dajcie znać w komentarzu, jak ją mam umiejscowić, czy tak zostawić i tutaj coś, coś dorabiać, czy, czy ją przekładać na, na tą stronę. I w ogóle napiszcie, co sądzicie o tym, o tym projekcie, bo tak jak laser to pewnie prosta sprawa, ale mnie na przykład bardzo ciekawi, jak będzie działała ta, ta plazma z Lidla w połączeniu właśnie z Arduino i całym tym grajdołkiem. No a ja działam dalej, przerabiam kable od silnika naekranowane. Zamówiłem te wtyczki, będę próbował coś wyrzeźbić. Jak tutaj dotarliście, to nie zapomnijcie subskrybować, łapkować w górę. I tyle. Pozdrawiam. Piszcie w komentarzach, co sądzicie, od razu powiem. Zostawcie suba, żeby być na bieżąco, bo bałem się, że to nie będzie ostatni odcinek z tej serii.